No okej, siemanko, z tej strony Enzzi i witam was wszystkich w kolejnym odcinku wiejskiej przygody. No i słuchajcie, dalej znajdujemy się w tym krystalicznym świecie. W świecie, do którego dotarliśmy przez kliknięcie jakiegoś dziwnego, śmiesznego termita, gdzie nie mamy żadnych rzeczy i tak dalej, bo żeby się tutaj dostać, to po prostu wszystko mi zabrali. I słuchajcie, co robię? Aktualnie robię to, co robię zwykle, gdy po prostu chcę coś załatwić. Czyli robię taktyczny podkop, żeby okraść. Bo wiadomo, że tak normalnie to ja tam nie wlezę i sobie tych rzeczy nie wezmę. Więc standardowo, tak jak w przypadku wszystkich innych dungeonów, podkopuję się dołem albo przez ściany i podpieprzam to, co znajdę w skrzynce. Ogólnie świat ten jest strasznie dziwny, co się dowiedziałem, to z różnych tutaj właśnie bloków można robić różne rzeczy. To na przykład robię jako stone, tutaj mamy obok tak naprawdę dirta. Tylko że krystalicznego i to wszystko jest takie dziwne, dlatego teraz łapką biję, potem będę musiał sobie... Aha, bo tam spawn jest. Ja mam pomysł, pisaliście mi wcześniej jak z kaczuchami, zniszczę to. I spadnie mi na łeb. Nawet nikt się nie zorientował. Dobra, o, fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, ja stąd chyba idę. Co ja mam? Mam hamburgerki. Corn dogi. Sałatki. Ale te szczurki mi nic nie robią. One są kochane, nawet takie powiedział. Fajne są te szczury, to po co ja ten podkop robiłem? Ja tam chciałem wejść do nich. Dzień się zaczął w ogóle tutaj, widzę. Słuchajcie, co to w ogóle jest? To jest strasznie dziwne miejsce. To jest drzewo w ogóle. Czy jakoś tak chyba. Czy to jest... Nie, są liście, a to jest drzewo. I za moment sobie z tego drzewa będę mógł chyba zrobić normalne rzeczy. I workbench. Ogarniacie to, co tutaj się w ogóle dzieje? Bo ja chyba nie. Patyki normalne mogę zrobić, tak? I normalnie kilof. O co tu chodzi? Jakiś świat dziwny. Ale słuchajcie, wykopię sobie tego stone'a i połazimy trochę tutaj, bo to jest jako stone. Jak widzicie, można też zejść tam gdzieś na dół. Tam są różne dungeony, z czego wiem. Tam są też skrzynki, które można okradać. Tylko jak tam dojść, to trzeba po prostu się cały czas wkopywać w dół, bo wszystko jest krystaliczne i wszędzie tutaj naokoło będą właśnie takie szkła, tak jakby wszystko będzie z kryształu. Ty, ale ty mnie uderzyłeś. Tak się nie robi. Koledzy. Już się dogadywaliśmy. Tutaj akurat nie ma żadnych dungeonów takich śmiesznych, ale widziałem, pełno takich było. Wcześniej jak tam latałem po świecie, bo wiecie, mnie tutaj zabijali w kółko. To co miałem zrobić? No, co chwilę po prostu ginąłem.
To jest ten workbench, nie? To jest ciężko się połapać w ogóle w tym świecie, naprawdę. Co ja mam zrobić? Aha, już wiem, już się odnalazłem. To jest Kyanite w ogóle, się tak nazywa. Ciekawe. Ile to ma ataku? 7! Wow, dobre, wam powiem. Nawet takie, no nawet kozackie. Opłaca się takie coś robić moim zdaniem. I zróbmy sobie jeszcze miecz, który będzie miał 9 ataku. Jest lepszy niż diaksowy, mimo że zrobiony ze stone'a tak naprawdę. Ala stone'a. Już tak. Weźmy sobie jabłuszka. Skórę sobie zaraz sobie z tego zbroję. I zaraz się przekonamy, czy przypadkiem z tego Kyanite'u nie da się zrobić zbroi, bo to by mi się przydało, naprawdę, nie powiem. Może byłoby kozackie, ale czy to się uda? Nie. Chyba jednak nie. Trzeba będzie wykopać coś innego, bo wiem też, że tutaj normalne są cave'y, normalnie sobie wchodzisz, wykopujesz sobie różne rzeczy. Ile tam skrzynków jest, co piętro wyżej. Ja tam idę, tylko ja nie mam zbroi. To se wrócę i se zrobię zbroję i zaraz tam pójdzie. Zrobimy tam zaraz wjazd na chatę. Co będziemy się tutaj bawić z nimi. Dobra, ty sobie ułóż się tu. Miecz standardowo wszystko musi być ułożone. No. Mam cię zaadoptować, czy co? Po cholerę mnie uderzyłeś. Mendo jedna. Widzę, że zbroi też bardzo dużo sobie zrobiłem. A szczapkę. Jedną. Tam są krowy, pójdę te krowy utłukę. Może chociaż trochę mi tego tej skóry wypadnie. Co to jest to czarne? Zaraz pójdziemy to wykopać. To są spawnery w ogóle czegoś. Ale fajnie, te krowy nie wyrzucają mi skóry. Jedna wyrzuciła. Pięknie. Co to jest? O, jeszcze tutaj skóra była. Wow, jestem bogaty wręcz. Aha, to są spawnery tego. Crystal Unicorn. Ogólnie są tutaj wszędzie termity, więc na spokojnie możemy się stąd wydostać, czyli nie musimy się niczym przejmować. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. To już było złe. Tam jest skrzynka, chciałbym ją dorwać. Będę się ruszał, może mnie nie zaatakują. Dobra, uciekamy. Crystal Energy. Zaraz się dowiemy, czy z tego można coś zrobić. Jakąś zbroję na przykład, czy coś. Muszę coś zjeść. Mam Crystal Apple, mogę je zjeść w ogóle. Krystaliczne jabłko, o co chodzi? Uuu, regeneracja i strength. Będę zbierał krystaliczne jabłka, bo są dobre. I tego szczurka jeszcze będę bił, bo mi przeszkadza. Znaczy denerwuje mnie, ja nie wiem, czy on mi przypadkiem od tylca zaraz nie podejdzie, bo są takie mędy. Już mi nieraz tutaj podchodzili. A jak się odwracałem, to nie ja. Nagle, nagle nic. A coś z tego mogę zrobić? Nie. Piszemy sobie G i mamy Aha, krystaliczne torcze mogę sobie z tego zrobić. No naprawdę super, no. To tak jakbym znalazł węgiel trochę, rozumiem. Więc będę mógł sobie przepalać też różne rzeczy. Uff, jaki ten świat jest porąbany w ogóle. Nie ogarniam, o co tutaj chodzi, słuchajcie. Tam coś jest. To są świnie. Tam coś jest, widzicie? Jezu, nie ten przycisk. To też chciałem, ale chciałem ogólnie mapę. Znaczy, na mapie jeszcze nie widać, ale pójdziemy tam. I tam coś jeszcze jest. Aha, to jest tu u góry. Dobra, zgubiłem się przez moment, już jestem. Chodziło o to, że miałem tutaj wejść w ogóle. Tylko, że straciłem przez moment orientację w terenie. Tutaj w ogóle drzwi były. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ej, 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 ej. Idź, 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 idź ode mnie, idź! Fuck. O co tu chodzi w ogóle? Są za potwory. Najgorsze jest to, że ja nie mam żadnych z... Powinienem sobie coś fajniejszego załatwić chyba niż sama czapka. Zaraz zrobię sobie buty, może chociaż troszkę mi to da pewności siebie, bo na razie jest grubo. To nie z tego się robi, to się z tego robiło. Okay, workbench? Dobra, i robimy buty. Nic specjalnego, ale zawsze, nie? Okej, z tego na pewno będziemy coś można zrobić. Się boję, czy zaraz mi tu coś wlezie po prostu na mnie. Co to jest? To z tego też będziemy zwykłe kwiatki? Nie, to są zwykłe kwiatki. Ale słuchajcie, mamy... To się nazywa jak? Aha, pink. Dobra, jak piszę pink, powinienem to znaleźć. Pink. Super. Trochę tego jest różowego. Aha, mam to i z tego mogę sobie zrobić fajne rzeczy, takie na przykład jak części zbroi. I to jest bardzo spoko. Mam pink villager bed. Jeżeli postawię to na ziemi i w pobliżu będzie jakiś villager, to będzie spał w łóżku. No co? Nie orientuję się, o co chodzi. W każdym razie mój angielski nie jest zbyt dobry, a ja wiem, że teraz trzeba będzie dorwać te śmieszne różowe rzeczy, które są tam chyba u góry i jak to będę mógł skopać, to dostanę wtedy zbroję. Z czegoś innego można było zrobić zbroję? Chyba nie. Najgorsze jest to, że teraz pełno potworów się tutaj, tych takich głupich potworzyło wszędzie naokoło. Sobie to tak, że ja sobie zrobię przejście i znowu będę oszukiwał, tak jak zwykle. I po prostu zabiorę to, co jest w skrzynce. W skrzynce. Muszę tutaj zaznaczać, bo czasami się język miętoli i słabo wychodzi. Jak mi zrozumieć nie idzie.
Jak ja to zrobię, mam teraz zagwozdkę. Tam u góry w ogóle chyba widzę, że jest boss. Świetnie. Super. Po prostu. Tam coś lata. A nie, to nie. <laughs> O fuck. Byłem przekonany, że tam coś wielkiego lata. To nic nie latało. <laughs> O Boże. Jakoś tak. Mam nadzieję, że tu sięgnę. I nic mnie nie zepchnie po drodze. Głodny jestem, muszę coś zjeść. Ale jeszcze z 10 minut tak nagrania i wtedy się przejdę. Ogólnie dzisiaj byłem na egzaminie zawodowym na elektromechanika i to był akurat egzamin praktyczny. O kurwa. Tak blisko było. Chcę powiedzieć, jestem raczej przekonany, że zdałem ten egzamin, więc jest fajnie, i jest okej. I przez poprzednie dni, czyli tam 2 albo 3 dni nie było materiałów, to właśnie z tego powodu, że stresowałem się trochę tym wszystkim tym egzaminem i wolałem po prostu... Tam jest skrzynka. Idę po nią. I wolałem po prostu, no wiecie, sobie tam poćwiczyć trochę i tak dalej, się do tego przygotować, żeby na pewno zdać. Da się tam zejść na sam dół? Wiecie co, ja nie będę kopał pod siebie, bo już zaraz się okaże, że będzie spad i tyle i z tego zostanie. Będziemy kopali w ten sposób, żeby nie zleciał na sam dół. Ale jest to, że to jest dużo skrzynek, więc sobie będziemy mogli poopróżniać. I może znajdę w końcu jakieś fajne rzeczy, że mógł sobie zrobić ekwipunek i pójść do tego zamku, bo tam na pewno coś fajnego można zdobyć z tych takich większych i mocniejszych mobów. Co zdobyć? W końcu będzie dziura, nie? Aha. A, przepraszam bardzo, jak się tam dostać, bo ja chyba nie wiem. O co chodzi? Czemu mi się tutaj to tworzy? Tego się nie da zniszczyć. Co? Gdzieś musi być wejście do tego cave'u. No dupa, no! Po prostu dupa. Myślałem, że będzie lepiej. To faktycznie dupa i z tego. I idziemy do góry. Trochę czasu zmarnowałem, ale słuchajcie, tam obok widziałem kolejny śmieszną lokację, tak. Więc zaraz tam sobie śmigniemy, spróbujemy coś wyciągnąć. Najważniejsze chyba w tym momencie, żebym jakąś zbroję sobie po prostu zrobił, bo jest ciężko cokolwiek zrobić, te moby nie są wcale słabe. A ja w tym momencie... I to tak nawet mocno bym powiedział, jestem słaby.
Więc by trzeba było pójść sobie... Się podniesiemy w ten sposób, co będziemy się tutaj bawić. Tam coś jest śmiesznego. Zaraz pewnie coś na ryj mi wyskoczy. A, kurczak. Chociaż lepszy kurczak niż co innego. Z czego widzę? O, fuck, jeszcze spadłem. Muszę coś zjeść, bo mi głód spada. I... Co to jest? Duchów ją. A duchy mnie chyba nie zaatakują nawet, czego wiem. Zniszczymy zawsze expa wpadnieni. I co mamy w skrzynce? Mam miecz. Fajnie. Drzwi mi nie są potrzebne za bardzo. <laughs> Kraken replaten. Co? Replent. Nie wiem, fajerwerka jakaś, czy co? Aha. Po prostu świeczka. Super. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Kolejny odcinek będzie już jutro z Wiejskiej Przygody, tak więc już teraz zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, co możemy robić w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie już teraz, żeby być na bieżąco z najnowszymi filmami, wbijajcie na fanpage'a i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć. Pa, pa.